Cześć! Mnożenie pisemne, podobnie jak dodawanie i odejmowanie sposobem pisemnym liczb naturalnych, musi zawierać plecy proste, czyli cyfra ostatnia pod ostatnią cyfrą. Na samej górze przygotowałam Wam tu cztery przykłady mnożenia liczb przez jedną cyfrę, jednocyfrowe. Jedziemy od końca. pięć razy dwa to jest dziesięć. Piszę tu jeden, zero, przepraszam, i jeden w pamięci. pięć razy trzy to jest piętnaście, dodać to jeden z pamięci, to jest razem szesnaście. Czyli trzydzieści dwa razy pięć to jest sto sześćdziesiąt. siedem razy sześć, czterdzieści dwa, cztery w pamięci. sześć razy dwa, dwanaście, dodać te cztery, to jest razem szesnaście. Piszę sześć i jeden w pamięci. sześć razy jeden to jest sześć, dodać jeden to jest razem siedem. osiem razy trzy, dwadzieścia cztery. cztery, dwa w pamięci. osiem razy zero to jest oczywiście zero, dodać dwa to jest dwa. osiem razy dwa, szesnaście, nie mam już nic, żadnych cyfr z przodu, czyli piszę razem szesnaście. siedem razy cztery, dwadzieścia osiem, dwa w pamięci. siedem razy trzy, dwadzieścia jeden, dodać te dwa, to jest dwadzieścia trzy. Piszę trzy i znowu dwa w pamięci. siedem razy zero to oczywiście zero, dodać dwa, daje nam dwa. siedem razy pięć, trzydzieści pięć. No dobra, a co zrobić, kiedy mamy dwie cyfry na dole do pomnożenia z dwoma cyframi u góry? Najpierw muszę pomnożyć czwórkę przez całą górę, tak jakby tej jedynki z przodu w ogóle nie było. Potem muszę pomnożyć jedynkę przez wszystkie cyfry, które są u góry. Czyli jedziemy tak. Najpierw jedziemy mnożenie przez cztery. cztery razy jeden to oczywiście cztery. Tej jedynki dla nas na razie w ogóle nie ma. cztery razy osiem, trzydzieści dwa. Piszę całe trzydzieści dwa. Teraz zaczynam mnożyć przez tę jedynkę i muszę zacząć podpisywać pod nią. To tak jakbyście sobie wyobrazili, jak była takie, było takie przedstawienie Romeo i Julia. Julia wychodziła na balkon, a pod jej balkonem dokładnie stawał jej Romeo. Rem-, Romeo nie może ustać tu, ani tu, bo on nie jest zezujący. Romeo musi dokładnie ustać pod balkonem Julii, która jest w tym momencie jedynką. I jedziemy. jeden razy jeden to jest oczywiście jeden. jeden razy osiem to jest osiem. Teraz podkreślamy i to, co mamy między tymi dwoma kreskami, dodajemy do siebie. Czyli cztery plus nic to jest cztery.
dwa plus jeden to jest trzy. trzy plus osiem, jedenaście. Postępujemy normalnie jak w dodawaniu pisemnym, tyle tylko, że nie możemy z kosem jakby dodawać. Często macie tak, że już jak podpiszecie dobrze, to dodajecie ostatnią cyfrę pod ostatnią cyfrę. Nie. Musicie dodawać tak jakby drzew, z drzewa leciały jabłuszka. Tu spadnie czwórka, tu mamy dwa plus jeden znowu spada i trzy plus osiem też spada. Pionowo. I znowu jedziemy tak jakby tej ósemki w ogóle dla nas nie było na razie. sześć razy dwa, dwanaście. jeden w pamięci. sześć razy pięć to jest trzydzieści plus jeden, trzydzieści jeden. Teraz tej szóstki dla nas nie ma i naszą Julią jest ósemka i będziemy przez tę Julkę sobie mnożyć i będziemy podpisywać pod jej balkonem, tak? Czyli jej Romeo stanie tutaj. osiem razy dwa, szesnaście. jeden w pamięci. osiem razy pięć to jest czterdzieści plus jeden, czterdzieści jeden. Podpisuję i dodaję. Dodaję to, co mam między dwoma kreskami. dwa plus nic to dwa. jeden plus sześć to siedem. trzy plus jeden to cztery. cztery plus nic to jest cztery. Znowu, teraz naszą Julią jest dwójka. Jedziemy całą górę razy dwa, podpisując pod nią. dwa razy cztery to osiem. dwa razy zero to oczywiście zero. dwa razy trzy to sześć. Teraz naszą Julią jest ósemka i będziemy podpisywać pod nią. osiem razy cztery, trzydzieści dwa, trzy w pamięci. osiem razy zero to jest oczywiście zero plus trzy daje nam trzy. osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery. Podkreślam i dodaję pionowo osiem plus nic osiem, zero plus dwa, dwa, sześć plus trzy to dziewięć, cztery i dwa. Teraz mamy już większą rzecz. Mamy trzycyfrowa razy trzycyfrowa, czyli będziemy mieli trzy Julie. Najpierw Julią będzie ósemka, potem Julią będzie czwórka, a na końcu Julią będzie dwójka. osiem razy pięć to jest czterdzieści, cztery w pamięci. osiem razy siedem, pięćdziesiąt sześć i cztery to jest sześćdziesiąt, zero i sześć dalej. osiem razy trzy, dwadzieścia cztery plus sześć daje nam równe trzydzieści. Teraz naszą Julią jest czwórka, będziemy jechać całą górę przez czwóreczkę i będziemy podpisywać pod jej balkonem stanie jej Romeo. cztery razy pięć, dwadzieścia. dwa w pamięci. cztery razy siedem, dwadzieścia osiem plus dwa to jest trzydzieści, czyli zero i trzy w pamięci. cztery razy trzy, dwanaście plus te trzy razem mamy piętnaście. No i ostatnia Julia doczekała się swojego Romea. Będziemy mnożyć całą górę przez dwójkę. dwa razy pięć to dziesięć. jeden w garści. dwa razy siedem to jest czternaście i ten jeden z garści to jest piętnaście. Znowu jeden w pamięci. dwa razy trzy to sześć plus jeden daje nam siedem.
Znowu podkreślamy i znowu dodajemy tylko to, co mamy między dwoma kreskami. Tu jest dużo zer. zero plus nic to zero, zero, zero i nic to znowu zero, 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 zero. Dla odmiany zero. Dwie piątki to jest dziesięć plus trzy, trzynaście, jeden w pamięci plus jeden i siedem to jest razem dziewięć. Mam nadzieję, że zrozumieliście, jak mnożymy liczby naturalne. Dziękuję, do usłyszenia.